Cześć, dzień dobry, z tej strony Nina Czarnecka. W sieci znajdziesz mnie jako Blimsien. Witam Cię w kolejnym odcinku Strefy Czułości Rossmanna. Dziś będziemy rozmawiać o odpoczynku w skali mikro. Bo pewnie znasz to uczucie, kiedy twój grafik pęka w szwach, a ty łapiesz się na tym, że przez cały dzień nie wzięłaś ani jednego głębokiego oddechu i że ten dzień prawdopodobnie przeleciał ci między palcami, minął między obowiązkami, być może w pośpiechu i marzysz o chwili dla siebie, o chwili odpoczynku. Jednocześnie mamy tendencję do odkładania odpoczynku, do myślenia o tym w kategoriach urlopu, weekendu, majówki, takiego odpoczynku, na który musimy zasłużyć. Kiedyś tam, jak już wszystko zrobimy, to będzie można faktycznie się zrelaksować, co jest takim myśleniem dosyć krótkowzrocznym, w tym sensie, że wtedy, kiedy mamy nagromadzone napięcie przez długi czas, zdarza się, że jak już w końcu się wyluzujemy na tym urlopie, no to dopada nas choroba, bo wreszcie tak naprawdę możemy sobie pozwolić na to, żeby się rozluźnić. Albo jesteśmy już wtedy na skraju wypalenia, czy też może przez pierwszy tydzień tak naprawdę dopiero odtajamy i dopiero w drugim lub trzecim, jeśli ktoś ma tak dużo urlopu, że może go wziąć naraz, zaczynamy czuć, że odpoczywamy. Więc dzisiaj o takim odpoczynku może mniej frustrującym, może takim zwykłym, powszednim, codziennym, do zrobienia. Podam Ci moje mikrosposoby. Ja jestem królową małego codziennego odpoczynku. Problem mam właśnie z tym dużym. Ale tych małych sposobów mam sporo i chętnie się nimi z Tobą podzielę. Jednak chciałabym zaznaczyć, że tu ważna jest również równowaga i ten mały codzienny odpoczynek nie zastąpi nam dużego odpoczynku, kiedy zmieniamy kontekst, kiedy faktycznie możemy się wyspać, kiedy możemy oczyścić głowę, kiedy zajmuje nam to kilka dni, żeby wejść w ten nowy rytm i naprawdę głęboko odpocząć. Więc ani jedno, ani drugie nie jest jakimś cudownym remedium. Jak zwykle idziemy tutaj drogą środka. Więc kiedy życie nie zwalnia, a my chcemy odpocząć, będziemy szukać takich sposobów, które pozwolą nam może nie tyle wyszarpać, bo to już brzmi tak agresywnie i właśnie napinająco, ale które pozwolą nam znaleźć odpoczynek w takich czynnościach, które być może i tak już robimy.
Ale chciałam Ci jeszcze opowiedzieć o tym, dlaczego warto odpoczywać, pomijając, że to jest takie przyjemne, bo mam wrażenie, że często traktujemy w Polsce odpoczynek jako pewien rodzaj luksusu, coś, na co trzeba zasłużyć. Jest takie powiedzenie, najpierw obowiązki, potem przyjemności. Ta lista rzeczy do zrobienia cały czas się wydłuża i mam wrażenie, że świat jeszcze nigdy nie wymagał od nas takiej perfekcji jak teraz. Z jednej strony mamy być piękne, zadbane, dbać o nasze ciało, z drugiej strony mamy dbać o naszą rodzinę, z trzeciej strony mamy dbać o naszą karierę, a fajnie byłoby jeszcze mieć jakieś pasje, rozwijać się, żeby, nie wiem, być ciekawą osobą, mieć coś ciekawego do powiedzenia. Fajnie byłoby być z nowinkami, jeśli chodzi o kulturę na bieżąco. I jeszcze to wszystko podpalane porównaniami do innych w mediach społecznościowych i właśnie takim prezentowanym stylem życia, w którym jest dużo wszystkiego, a mało takiego po prostu spokojnego bycia. I ja jestem dzisiaj tu po to, żeby ci powiedzieć, że odpoczynek nie jest luksusem, nie jest czymś opcjonalnym, nie jest czymś, na co trzeba zasłużyć. Jest po prostu drugą stroną tego samego wahadła. Jeśli pracujesz, to musisz odpoczywać. Jeśli działasz, to musisz się regenerować. Tak samo jak wdech i wydech, przypływ i odpływ, dzień i noc. Jest to naturalna część jakiegoś cyklu, która jest nam po prostu niezbędna do funkcjonowania, zarówno takiego zdrowia mentalnego, jak i zdrowia fizycznego. No i tu właśnie chcę opowiedzieć o dwóch rodzajach reakcji, czy stanów może bardziej, które nas dotyczą. Jeden to są stany, w których jesteśmy, które są związane z naszym układem nerwowym. Jeden to będzie taki stan pobudzenia, on się nazywa fight or flight, czyli walcz lub uciekaj. Chociaż dzisiaj wiemy, że takich odpowiedzi stresowych jest więcej. Jest też zamrożenie, jest zamieranie. One zależą od naszych osobistych uwarunkowań, ale też oczywiście od tego, co się dzieje. Czasami nasz układ nerwowy i nasze ciało podejmie decyzję, że w tych okolicznościach przyrody <laughs> najlepiej jest wiać, w innych, że stanąć do konfrontacji, a w jeszcze innych, że po prostu położyć się i udawać, że nie żyjemy. No i oczywiście Jestem ciekawa, co sobie pomyślałaś, kiedy powiedziałam o tym wszystkim. Czy wyobraziłaś sobie, nie wiem, że goni cię dzik i próbujesz uciec na drzewo, bo konfrontacja z dużym dzikiem jest zbyt przerażająca. Czy może pomyślałaś o sarnie oświetlonej światłami reflektorów, która zaraz zostanie przejechana, a jednak nie może się ruszyć i jest właśnie w zamrożeniu? A może pomyślałaś o czymś jeszcze innym, czyli na przykład o sobie, kiedy przytłacza cię lista obowiązków i też jesteś w zamrożeniu i leżysz w łóżku i scrollujesz już godzinę. A potem masz jeszcze wyrzuty sumienia, no bo przecież to miał być czas dla siebie, jesteś jakby coraz bardziej zmęczona. No i właśnie, cały paradoks tych stanów polega na tym, że te stany na reakcję, nie stany, ale ta odpowiedź na reakcję stresową jest taka bardzo pierwotna. Płycej oddychamy, przyspiesza nam tętno, nasze mięśnie są przygotowane właśnie do dużego wysiłku, czyli albo do ucieczki, albo do walki. Nasze trawienie przestaje funkcjonować, bo jeżeli masz z kimś walczyć albo szybko uciekać, to najłatwiej będzie pozbyć się jedzenia, które jest teraz w przewodzie pokarmowym i po prostu je zwymiotować albo wydalić drugą stroną. Więc to ma swoje podstawy, no ale teraz mamy współczesny świat. Jeżeli czujesz, że masz rewolucję żołądkową przed egzaminem na prawo jazdy albo rozmową o pracę, albo nie wiem, jakąś ważną pierwszą randką, to może wydawać się to zupełnie nieadekwatną reakcją, ale dla twojego ciała ta reakcja miała kiedyś bardzo dużo sensu. Problem polega na tym, że dzisiaj w tym stanie walcz lub uciekaj jesteśmy zdecydowanie zbyt często i zbyt długo, czyli nie domykamy tak jakby tej pętli reakcji stresowej. Nie dokończamy jej. I to, co kiedyś było dla nas zagrożeniem, czyli prawdopodobnie jakaś, nie wiem, może burza, może dzikie zwierzę, które atakuje, może coś jeszcze, długotrwały głód, było w jakimś sensie mobilizujące do tego, by przetrwać, by szukać tego jedzenia, by właśnie walczyć lub uciekać, by zadziałać, ale to było krótkofalowe, potem następowało rozładowanie i znów taki moment regeneracji. W tym momencie nasze ciało, nasz umysł może odbierać bardzo różne rzeczy jako stresor.
Może to być zanieczyszczenie hałasem, światłem, zanieczyszczenia powietrza, takie mniejsze stresory powiedzmy, ale które oddziałują na nas ciągle. To mogą być reklamy w przestrzeni publicznej. To oczywiście może być jakaś napinająca sytuacja w pracy trudna. To może być problem rodzinny. To może być po prostu nawet e-mail albo powiadomienie, które cały czas przychodzi na twój telefon i piszczy i tobie się wydaje, że to ci nic nie robi, a w rzeczywistości gdzieś cały czas jakby kuło cię taką szpileczką. Więc sam stres nie jest dla nas zły, potrafi być mobilizujący. Złe jest pozostawanie w tej reakcji stresowej, która się nigdy nie kończy, która nigdy nie zostaje domknięta. I pogadamy dzisiaj sobie troszeczkę też o tym, jak można by trochę z ciałem podziałać, żeby taką reakcję stresową domknąć. No i jest też ten drugi stan. On nazywa się Rest and Digest, czyli to jest taki moment, w którym trawimy i odpoczywamy. No i faktycznie przełączenie się w ten tryb pozwala nam regenerować nasze ciało. Po prostu jest ten tryb związany z bezpieczeństwem, czyli to, co sprawia, że odpoczywamy, to właśnie poczucie, że jesteśmy bezpieczne. Takie poczucie mentalne, poczucie fizyczne. Bardzo ważna rzecz. I w tym sensie odpoczynek też jest nam niezbędny, czyli nie myślimy o odpoczynku tylko jako o oglądaniu filmów, seriali wieczorem, czy nie wiem, graniu w grę, czy czytaniu książki. Myślimy o odpoczynku trochę w taki sposób, że odpoczynek jest wtedy, kiedy ja czuję się w swojej przestrzeni bezpiecznie. I to będzie dla nas bardzo istotne też z takiego właśnie punktu widzenia naszego ciała, bo jak już wspomniałam, to jest ten moment, w którym możemy trawić, w którym to trawienie działa sprawnie, w związku z czym lepiej przyswajamy, w związku z czym dzieje się tam wszystko. Od lepszego zdrowia, lepszej regeneracji, budowy tkanek naszego ciała, po te piękne skutki uboczne, jak mocne włosy czy paznokcie. I chcemy być w tym rest and digest, w trawieniu i odpoczywaniu, tak często jak tylko się da. Więc mówię o tym po to, żeby naprawdę pokazać Ci, że to są ważne rzeczy z punktu widzenia Twojego zdrowia, a nie tylko jakieś leniuchowanie, którym nie warto zawracać sobie głowy. Czyli żeby trochę pozbyć się tych wyrzutów sumienia dookoła odpoczynku. No dobra, no i jak my możemy z tym pracować? Na pewno możemy popracować z tym od strony umysłu i naszej uważności, naszych myśli. Możemy też popracować nad tym od strony ciała, bo to jest takie zamknięte kółko, gdzie czasami nasz umysł i to, co myślimy, będzie powodował symptomy w ciele, to zmęczenie, to napięcie, czyli na przykład właśnie stres przed egzaminem będzie powodował problemy żołądkowe, a czasami to będzie w drugą stronę, czyli coś, co oddziałuje na ciało, będzie też sprawiało, że nasz umysł będzie bardziej napięty. Nie wiem, czy znasz takie określenie jak triggery, czyli te rzeczy małe, które nas złoszczą, wywołują jakieś trudne uczucia czy emocje, są takim wyzwalaczem. Mówi się, że coś nas striggerowało, albo nawet istnieje coś takiego jak trigger warning, gdzie ostrzegamy kogoś właśnie przed tym, że coś może bardzo mocno na tą osobę zadziałać i ten trigger, nie wiem, chyba nigdy nie słyszałam, żeby był użyty w jakimś pozytywnym kontekście, tylko to jest zawsze właśnie taki jakiś negatywny wyzwalacz. Ale trigger ma swoje przeciwieństwo, które po angielsku nazywa się glimmer, ale ja lubię mówić o tym jako o mikrozachwytach. I glimmery, te mikrozachwyty to są takie drobne bodźce, które dają mózgowi sygnał bezpieczeństwa i przyjemności. I pierwszą rzeczą, którą możemy dla siebie robić, aby być częściej w tym stanie regeneracji i trawienia, jest uważne przyglądanie się naszej codzienności. Oczywiście nie przez cały czas. Będziemy robić te rzeczy automatycznie, myć zęby, być może nawet prowadzić samochód, to co powtarzamy codziennie. Ale szukamy tych glimmerów, tych mikrozachwytów w tym, co nas otacza. Nieważne, czy to jest pierwszy śnieg, czy właśnie kwitną piwonie. To może być tak prosta rzecz jak tulenie ukochanego zwierzaka domowego, nie wiem, mruczenie kota, kiedy nakładasz mu karmę do miski, albo właśnie ekscytacja twojego psa, kiedy zabierasz go na spacer. To może być zapach świeżo parzonej kawy o poranku, albo nie wiem, pierwszy pączkujący listek, bo właśnie przyszła wiosna. To może być perfekcyjna konsystencja ziemniaczanego puree na obiad. Właśnie o to chodzi. Ja teraz się śmieję, ale nie dlatego, że wydaje mi się to zabawne, tylko dlatego, że mnie to rozczula. Że im więcej podkręcamy tej swojej czułości na świat, tym łatwiej nam zauważać te piękne mikrorzeczy, To mogą być nasze przedmioty codziennego użytku, to może być ulubiony kosmetyk, to może być ulubiona piżama albo pościel. To są naprawdę te małe, małe rzeczy, które sprawiają, że czujemy się dobrze, że czujemy się bezpiecznie, że coś przyciąga nasz wzrok i się nam wyjątkowo podoba. I kiedy nastawiamy nasz mózg na poszukiwanie tych mikrozachwytów, to te chwile, kiedy już je znajdujemy, uczą nasz układ nerwowy, że właśnie można się zatrzymać, że można się wyluzować, że jest okej. I dla mnie to jest takie super ważne, żeby ciągle powtarzać, że dobre życie to nie są te trzy wielkie eventy w roku, to nie jest, nie wiem, awans, ślub i coś jeszcze, to nie są te kamienie milowe, bo one są piękne i istotne, ale jeżeli tylko będziemy czekać na te duże wydarzenia, to to jest za rzadko, to jest za mało, żeby mieć takie życie zachwycające, że na dobrą codzienność składają się te mikrozachwyty, mikrochwile, nasze rytuały, nasza dobra, taka spokojna codzienność, więc warto ją doceniać, warto się temu przyglądać i to nie jest tylko takie czcze gadanie. Teraz możemy przejść do takiego ćwiczenia, które łączy uważność naszego umysłu z tym, co się dzieje z naszym ciałem i jednocześnie polega trochę na skanowaniu naszej rzeczywistości. Możesz je robić gdziekolwiek jesteś, czyli zastanawiasz się, zatrzymujesz się na 30 sekund i możesz wybrać jeden słuch, jeden zmysł, jak słuch, wzrok, dotyk, ale możesz też wybrać wszystkie zmysły, włączyć zapach, włączyć smak, zależnie od tego, co robisz oczywiście, i zapytać się, co teraz czuję, jaki zapach, co czuję na skórze, może fakturę ubrania, a może po prostu czuję, nie wiem, krzesło pod pośladkami, czy ono jest twarde, czy ono jest miękkie, jakie dźwięki słyszę, kiedy się nie rozpraszam. Może słyszę ptaki, ale słyszę też przejeżdżającą karetkę. Co się tam dzieje? Co mogę zobaczyć w swoim miejscu, w którym jestem, tak jakbym widziała to pierwszy raz, albo czy może coś mnie wyjątkowo zachwyca, nawet jeżeli to jest mój pokój, czy to jest jakaś, nie wiem, lampa, która daje miłe światło, może to jest właśnie wazon z jakimś ładnym kwiatem, a może siedzę na przystanku autobusowym i na coś patrzę i ktoś ma, nie wiem, świetną torebkę albo ładny kolor szminki, albo patrzę na wróble, które się biją o okruszek i to mnie teraz angażuje i to mi się podoba i to mnie cieszy.
Czyli takie właśnie ćwiczenie na uważność. Kolejnym ćwiczeniem, które jest bardzo łatwo zastosować w swojej codzienności, jest oddychanie w rytm chodzenia, czyli stawiam prawą stopę na ziemi, robię wdech, stawiam lewą stopę na ziemi, robię wydech. I robię to bardzo świadomie i mogę to robić idąc do sklepu. To będzie dosyć wolny spacer, bo nie chcemy hiperwentylować, ale tak, nawet przemieszczając się po mieście, czekając na kogoś, czy idąc do pobliskiego sklepu, czy na przystanek autobusowy, możemy takie ćwiczenie wykonywać. I ono też fajnie właśnie tak osadza, uziemia, sprawia, że umysł się wycisza i daje nam taką chwilę maleńkiego odpoczynku w codziennym zgiełku. Kolejna rzecz to zależnie od tego, jaką mamy porę roku, to może być chodzenie boso po ziemi, po trawie, po piasku, nawet po leśnej ścieżce i poczucie faktury pod stopami. Ale ja bardzo też lubię w zimniejszych porach roku po prostu położyć się na podłodze i rozluźnić całe ciało, tak jakbym trochę była taką, może nie kostką, ale kawałeczkiem masła na patelni, że czuję, że po prostu się rozlewam na tej podłodze i czuję jednocześnie, jak ta podłoga wspiera mnie, jak mogę się na niej oprzeć, że to jest taka pewna i stabilna rzecz. I świadomie rozluźniam każdą część mojego ciała. Można sobie myśleć najpierw palce u stopy, kostki, łydki, prawa, lewa, trochę taki skan ciała. Ale to już jest taki mikroodpoczynek bardziej wieczorny albo drzemkowy, powiedzmy. Kolejną rzeczą, która już jest do zastosowania wszędzie, to będzie świadome napięcie, a potem rozluźnienie. Przetestowałam to. Można to robić w komunikacji miejskiej, w poczekalni u lekarza, można robić to przy komputerze, przy biurku w pracy. Nie jest to dramatyczne i trwa bardzo krótko. Czyli zwłaszcza wtedy, kiedy czujemy złość, kiedy czujemy napięcie, a jak to czujemy? No możemy zobaczyć, że może już mamy barki pod uszami, że właśnie mamy spięte pośladki, może zaciskamy mocno szczękę, aż nas niemal boli, po prostu mięśnie twarzy są bardzo napięte, może łapiemy się na tym, że znowu marszczę czoło i robi mi się lwia zmarszczka i właśnie napinam okolice oczu, bo się tak skupiam, albo bo po prostu jestem przytłoczona tymi wszystkimi informacjami. Więc to, co można zrobić, żeby tę sytuację rozwiązać, w tym sensie, żeby nie być w przewlekłym napięciu, tylko żeby je doprowadzić do jakiegoś punktu kulminacyjnego i je rozluźnić, to jest właśnie świadomie zacisnąć ciało i jeszcze bardziej zacisnąć pośladki, zacisnąć dłonie w pięści.
Zmarszczyć czoło, zmarszczyć usta, nos. Jak nawet słyszysz, kiedy ja to mówię, że ja zaciskam teraz szczękę. Naprawdę, kiedy to mówię, ściskam wszystko. I z wydechem po prostu rozluźniam. I puszczam. I rozluźniam te dłonie i odsuwam barki od uszu i staram się, żeby moja twarz się zrelaksowała. I możesz to powtórzyć 3 razy. To trwa bardzo krótko. Można to robić, czekając w korku po prostu, siedząc za kierownicą. Bardzo fajne, bardzo proste ćwiczenie. No i to tyle z moich mikrosposobów, czyli właśnie uważność, mikrozachwyty, chodzenie razem z oddychaniem, napinanie z rozluźnianiem, jeszcze z takich małych sposobów przed zjedzeniem posiłku, 3 oddechy, kładziesz dłoń w okolicach pępka i starasz się robić taki nie tylko do klatki piersiowej, ale właśnie do brzucha oddech. On nie musi być szalenie głęboki, ale jest spokojny, jest świadomy i nawet 3 do 5 takich oddechów sprawią, że twoje ciało powinno już załapać. O, okej, jestem bezpieczna, teraz jest czas właśnie trawienia. Teraz będę jeść, nie muszę nigdzie uciekać, nic mnie nie goni, nigdzie się nie spieszę. Nawet świadome zwolnienie, jak czujemy czasami, że się spieszymy, ja nie mówię o tym, że wybiegasz, bo wieziesz dziecko do przedszkola i jest rano, jesteś już spóźniona. Mówię o takim pośpiechu, kiedy robię herbatę, ale tu mieszam w garnku, a tam jeszcze coś ogarniam nogą i jeszcze telefon w kolejnej ręce i same sobie robimy takie ciśnienie związane z pośpiechem. Więc nie, teraz sobie świadomie mówię, nie spieszę się. Robię te rzeczy, te same rzeczy, tylko robię je wolniej. I to może też być połączone z tą uważnością, z tymi mikrozachwytami. Zależy, co lubisz. Jedni lubią odkurzać, bo potem jest czysto i ta przyjemność płynąca z porządkowania materii dookoła jest dla nich bardzo miła, że mam sprawczość i było brudno, jest czysto. Są osoby, które lubią gotować i dotykać. O, tu papryka, tu pomidorek, kroję, siekam, smażę, używam ziół. I to takie rzeczy, nawet takie głupie rzeczy jak wieszanie prania, mogą być zamienione w takie małe ćwiczenie uważności. I ja nie mówię o tym, żeby tutaj no nie wiem, żeby odkurzanie miało być sensem życia, ale i tak robimy te rzeczy, i tak dbamy o nasze mieszkanie. Czemu nie zrobić tego właśnie wolniej, uważniej, bez takiego napięcia, bez wkurzania się, że o Jezu, jeszcze to, jeszcze muszę. Po prostu pomyśleć o tym jako robię to dla siebie, bo chcę uzyskać jakiś efekt, albo robię to dla ludzi, których kocham. I znaleźć być może te czynności, które są dla nas przyjemne, a jeśli nie, to znaleźć przyjemność w czynnościach, które i tak wykonujemy. Pewnie nie wszystkich, ja nie lubię czyścić odpływu w łazience, ale są takie rzeczy w mojej codzienności, powtarzalne, obowiązki, które naprawdę lubię, niektórych się nauczyłam lubić. No i na koniec chcę powiedzieć, że nie musisz być świetna w odpoczywaniu i że zacznij po prostu od jednej takiej czynności, jednego tego pomysłu, który podrzucam tu dzisiaj dziennie, a może jeśli słuchasz tego rano, to spróbuj w tym dniu znaleźć taką właśnie maksymalną przyjemność i chwilę zatrzymania i pomyśl, gdzie możesz wpuścić więcej tej uważności, tej miękkości. Jeśli słuchasz wieczorem, to zostaw to na następny dzień, ale powiedz sobie na przykład, że świadomie postarasz się znaleźć 5 takich przyjemnych, miłych rzeczy w tym nadchodzącym dniu, na których się skupisz, które będą twoim mikrozachwytem. Co ciekawe, im bardziej będziesz się na nich skupiać, tym częściej twój mózg będzie filtrował z twojej rzeczywistości te rzeczy, które chciałabyś właśnie widzieć, żeby ci się podobały. Bo to tak działa. Nasz mózg lubi zadania, <laughs> lubi kategoryzować, lubi filtrować, więc jak dasz mu takie zadanie, to będzie tego więcej. No i to tyle. Wybierz któreś z ćwiczeń, przetestuj je, poszukaj tego zachwytu i pamiętaj, żeby odpoczywać na bieżąco, żeby to życie było piękne i pluszowe pod koniec każdego dnia, chociaż w kilku procentach, a nie tylko na te specjalne, specjalne, duże okazje. Do usłyszenia wkrótce.